Jeśli masz ponad sześćdziesiąt pięć lat, codziennie bierzesz leki na ciśnienie, a ono nadal się waha. Zatrzymaj się teraz i posłuchaj uważnie. Prosta herbata, pita rano, może pomóc ci kontrolować ciśnienie w sposób naturalny i bezpieczny. Ale uwaga! Zignorowanie tego może sprawić, że dołączysz do tysięcy osób, które odkrywają zawał serca lub udar zbyt późno. Dziś poznasz herbatę, którą kardiolodzy zaczynają badać, a która pomogła już setkom osób obniżyć ciśnienie, bez skutków ubocznych i bez komplikacji. A co najlepsze, możesz zacząć już jutro rano. Zostań ze mną do końca tego filmu, bo pokażę ci, jak przygotować napar, jak go stosować i co nikt ci jeszcze nie powiedział o tej herbacie, która może chronić twoje serce. A najpierw napisz mi w komentarzu, skąd mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd jesteście. I daj znać, czy masz nadciśnienie, czy nie. Numer pięć. Herbata z hibiskusa. Przez lata sądzono, że kontrolowanie ciśnienia krwi to po prostu kwestia dobrania odpowiedniego leku. Ale czas pokazuje, że zdrowie to coś więcej niż apteka. Istnieją naturalne środki, które, stosowane mądrze, mogą uzupełniać leczenie i przynosić zaskakujące efekty. Jednym z nich jest herbata z hibiskusa. Prosta, dostępna i niezwykle skuteczna, jeśli używana świadomie. Hibiskus zyskuje coraz większą popularność wśród roślin leczniczych badanych jako wsparcie przy nadciśnieniu. Zawiera antocyjany, które pomagają rozluźnić naczynia krwionośne, ułatwiają przepływ krwi i zmniejszają wysiłek, jaki musi podejmować serce. Ciśnienie spada naturalnie, bez szoków. Badanie opublikowane w Journal of Nutrition potwierdziło to działanie, pokazując znaczące obniżenie ciśnienia u dorosłych regularnie pijących napar. To, co naprawdę zwraca uwagę, to fakt, że herbata działa bez wywoływania nieprzyjemnych skutków ubocznych, typowych dla niektórych leków, nie powoduje nagłych zawrotów głowy, nie przyspiesza bicia serca. Przygotowana i spożywana z umiarem, herbata z hibiskusa szanuje rytm organizmu. A to jest kluczowe dla osób po sześćdziesiątce. Wszystko wymaga więcej ostrożności i mądrego podejścia. Ważne, by jasno powiedzieć, to nie cudowny lek, lecz realne wsparcie. Herbata z hibiskusa nie zastępuje leków, to musi być absolutnie jasne, ale może wzmocnić działanie leczenia pod nadzorem lekarza. Wielu pacjentów mówi, że po wprowadzeniu jej do codziennej rutyny poczuli się lżej, mniej opuchnięci, nogi przestały puchnąć, a sen się poprawił. To nie przypadek.
Hibiskus ma działanie moczopędne, pomagając usuwać nadmiar płynów z organizmu. A to właśnie zatrzymana woda często utrzymuje ciśnienie na wysokim poziomie. Kiedy organizm się jej pozbywa, serce może działać spokojniej. Żyły się rozluźniają, napięcie spada, ale to wymaga systematyczności. Jedna filiżanka raz na jakiś czas nic nie zmieni. To nawyk przynosi efekty, jak wszystko w życiu. Ci, którzy mają dyscyplinę, zbierają owoce prewencji. Niektórzy myślą, że wszystkie herbaty są takie same, momo, ale to nieprawda. Prawdziwy hibiskus to suszone kwiaty kupione w sprawdzonych sklepach zielarskich. Żadne saszetki z supermarketu pełne cukru, konserwantów i sztucznych aromatów. Te nie tylko nie mają takich samych właściwości, ale mogą wręcz szkodzić. Prawdziwa herbata ma intensywny kolor, wyrazisty zapach i lekko kwaskowaty smak. Przygotowanie jest proste. Podgrzej pół litra wody do momentu wrzenia. Zdejmij z ognia. Dodaj dwie łyżki suszonych kwiatów hibiskusa. Przykryj i odstaw na dziesięć minut. Następnie odcedź i pij na ciepło lub na zimno. Bez cukru. Jeśli smak jest zbyt intensywny, można dodać kilka kropel soku z cytryny lub plasterki pomarańczy. To nie tylko poprawi smak, ale też wzbogaci napój o dodatkowe przeciwutleniacze. Najlepszy moment na picie tej herbaty to rano, najlepiej do śniadania. Hibiskus pobudza krążenie i aktywuje metabolizm już od początku. D. Ważna informacja. U osób wrażliwych napar może zakłócać sen, jeśli zostanie wypity wieczorem. Dlatego poranny rytuał sprawdza się najlepiej i pomaga zbudować zdrowy nawyk troski o siebie. Wiele osób mówi, że po kilku tygodniach regularnego picia zauważyli, że ciśnienie się unormowało. Zniknęły bóle głowy. Ciężkość nóg ustąpiła. To częste zjawisko, zwłaszcza jeśli picie herbaty idzie w parze z innymi dobrymi wyborami. Mniej soli, więcej owoców, takich jak banany, awokado czy papaja. Wszystkie bogate w potas, który pomaga zrównoważyć pracę organizmu. Ale uwaga, nie każdy może pić hibiskus bez konsultacji. Osoby, które już biorą leki na ciśnienie, powinny porozmawiać z lekarzem przed rozpoczęciem kuracji. Bo jeśli herbata i lek razem zbyt mocno obniżą ciśnienie, może dojść do zawrotów głowy, omdleń i niebezpiecznych spaw. Dlatego trzeba to powtórzyć. Herbata to nie zabawa. Jest naturalna, ale wymaga odpowiedzialnego podejścia. Szczególną ostrożność powinny zachować osoby z naturalnie niskim ciśnieniem, problemami nerek lub przyjmujące leki przeciwzakrzepowe. W ich przypadku hibiskus może wpływać na leczenie i wywołać niepożądane reakcje.
Najlepiej zapytać lekarza prowadzącego, każdy organizm reaguje inaczej i to, co pomaga jednemu, może zaszkodzić drugiemu. Częsty błąd to myślenie, że im więcej herbaty, tym lepiej. To nieprawda. Nadmiar może obciążyć nerki, podrażnić żołądek, a nawet wpłynąć na hormony, jeśli jest stosowany w dużych ilościach przez długi czas. Najlepiej ograniczyć się do dwóch lub trzech filiżanek dziennie, rozłożonych. Dzięki temu organizm przyswaja korzyści bez przeciążenia. Unikaj też przechowywania naparu zbyt długo. Najlepiej przygotować go codziennie na świeżo. Herbata przechowywana ponad dwadzieścia cztery godziny traci moc i może gromadzić drobnoustroje. Świeżo parzona herbata to oznaka szacunku do własnego ja. To jak powiedzenie sobie: dbam o siebie, szanuję siebie, zasługuję na ten czas i te. Jeśli próbowałeś już wszystkiego i nadal masz wahania ciśnienia, może czas spojrzeć łagodniej na swoją codzienność. Małe działania, takie jak filiżanka herbaty rano, więcej świeżych owoców i mniej soli w kuchni, robią ogromną różnicę w dłuższej perspektywie. Nie lekceważ mocy prostoty. Natura działa powoli, ale skutecznie. Numer cztery. Herbata z czosnku. Czosnek od zawsze był obecny w kuchniach polskich rodzin, ale mało kto wie, że oprócz tego, że dodaje smaku potrawom, ma również właściwości lecznicze, które zaskakują nawet lekarzy. Zrobienie z czosnku herbaty może wydawać się dziwne, ale efekty są na tyle wyraźne, że coraz więcej specjalistów poleca ją jako wsparcie w kontroli ciśnienia krwi. Gdy czosnek jest delikatnie podgrzany, bez smażenia, bez przypalania, uwalnia substancję o nazwie alicyna, która działa bezpośrednio na rozszerzenie naczyń krwionośnych. To ułatwia przepływ krwi i zmniejsza nacisk, jaki serce musi wywierać, aby pompować krew po całym ciele. Z czasem różnicę naprawdę da się odczuć. Mniej zmęczenia, mniej ciężkości w nogach, łatwiejsze oddychanie podczas wchodzenia po schodach. Alicyna ma również działanie przeciwzapalne, co jest kluczowe dla osób z przewlekłym nadciśnieniem. Stałe wysokie ciśnienie uszkadza naczynia od wewnątrz i powoduje ciche stany zapalne, które kumulują się przez lata. Czosnek dzięki swoim naturalnym właściwościom działa właśnie w tej wewnętrznej warstwie, pomagając chronić tętnice przed zmianami, które mogłyby z czasem prowadzić do poważnych problemów. Badania przeprowadzone u osób z nadciśnieniem wykazały, że regularne spożywanie ekstraktu z czosnku może obniżyć ciśnienie skurczowe nawet o dziesięć milimetrów słupa rtęci. To wynik naprawdę znaczący, szczególnie u osób, których organizm nie reaguje już dobrze na niektóre leki. Dane te potwierdzają to, co ludowa mądrość przeczuwała od dawna. Czosnek naprawdę potrafi zadbać o serce. Ale uwaga, aby herbata działała, trzeba ją odpowiednio przygotować. Nie wolno gotować czosnku zbyt długo, bo traci wtedy swoje właściwości.
Najlepiej drobno posiekać jeden ząbek surowego czosnku, pozostawić go na pięć minut, aby aktywowała się alicyna i dopiero potem zalać filiżanką gorącej, ale nie wrzącej wody. Po dziesięciu minutach napar jest gotowy do wypicia po przecedzeniu. Tę herbatę można pić do dwóch razy dziennie, zawsze po posiłku. Nie zaleca się picia jej na czczo, ponieważ może podrażnić żołądek u osób bardziej wrażliwych. I ponieważ czosnek ma właściwości rozrzedzające krew, powinien być unikany przez osoby przyjmujące leki przeciwzakrzepowe, takie jak aspiryna czy warfaryna, chyba że lekarz zaleci inaczej. Wiele osób, które piją herbatę z czosnku, twierdzi, że zaczęły lepiej spać, czuły mniej kołatania serca, a nawet z czasem mogły zmniejszyć dawki leków, zawsze pod kontrolą lekarza. Dzieje się tak, ponieważ czosnek wpływa nie tylko na ciśnienie, ale także poprawia krążenie, obniża poziom cholesterolu i zwalcza wolne rodniki, które przyspieszają starzenie komórek. Wiele osób krzywi się na samą myśl o herbacie to z czosnku, przez zapach i mocny smak. Ale można to złagodzić, dodając miętę, cytrynę lub trochę imbiru. Dzięki temu napar nie tylko staje się przyjemniejszy w smaku, ale również zyskuje dodatkowe właściwości korzystne dla serca i układu trawiennego. To połączenie jest bezpieczne i skuteczne. Ważne jest również, jakiego czosnku się używa. Najlepiej wybierać czosnek ekologiczny lub uprawiany samodzielnie, bez chemii. Świeży czosnek zawiera więcej aktywnych związków niż stary lub przetworzony. Należy również unikać kapsułek z suplementami, które obiecują cuda. Nie wszystkie mają taką skuteczność jak świeży czosnek przygotowany z trosku. Herbata z czosnku pomaga także w regulacji poziomu cukru we krwi. Osoby z nadciśnieniem często mają również problemy z glikemią, a czosnek może wspierać organizm w przywracaniu równowagi. To czyni go jeszcze bardziej kompletnym sprzymierzeńcem, szczególnie dla tych, którzy zmagają się z kilkoma problemami zdrowotnymi i chcą ograniczyć ryzyko powikłań. Chociaż czosnek jest produktem naturalnym, ma silne działanie. To, że pochodzi z natury, nie znaczy, że można go stosować bez umiaru. Działa w organizmie, wpływa na procesy wewnętrzne i może wchodzić w interakcję z lekami. Dlatego zawsze warto poinformować lekarza, jeśli zdecydujesz się na regularne picie tej herbaty. Celem nie jest zastąpienie leczenia, ale jego wzmocnienie i uczynienie go bardziej skutecznym na dłuższą. Nie pij tej herbaty wieczorem, jeśli masz wrażliwy żołądek lub cierpisz na refluks. Może pobudzić układ trawienny i utrudnić sen. Najlepiej pić ją rano lub wczesnym popołudniem, razem z lekkimi posiłkami takimi jak owoce, naturalny jogurt lub pieczywo pełnoziarniste z niską zawartością.
Jest jeszcze jeden szczegół, o którym wiele osób zapomina. Czosnek wspomaga również układ odpornościowy. To oznacza mniej infekcji, mniej przeziębień, mniej stanów zapalnych, a wszystko to wpływa pozytywnie na zdrowie serca. Silniejszy organizm lepiej radzi sobie ze zmianami ciśnienia i szybciej reaguje na leczenie. Numer trzy. Herbata z liści oliwki. Mało kto zna prawdziwą moc, jaką kryją w sobie liście drzewa oliwnego. Podczas gdy oliwa z oliwek jest znana i ceniona za swoje właściwości zdrowotne, to właśnie liście tej rośliny skrywają cichy sekret, pomagają naturalnie i regularnie regulować ciśnienie krwi, nie obciążając przy tym organizmu. I to nie ludowe wierzenie. To nauka, potwierdzona poważnymi badaniami, które udowadniają to, co od wieków przekazywano w naturalnej medycynie. Liście oliwki zawierają substancję zwaną oleuropeiną, która działa bezpośrednio na naczynia krwionośne. Pomaga ona rozszerzać tętnice, poprawia krążenie i zmniejsza ich sztywność. A to jedna z głównych przyczyn nadciśnienia u osób po sześćdziesiątym roku życia. Organizm zaczyna lepiej funkcjonować, krew krąży swobodniej, a serce wykonuje mniejszy wysiłek. W przeciwieństwie do naparów o działaniu moczopędnym, liście oliwki działają szerzej. Nie tylko stabilizują ciśnienie, ale również wspierają regulację cholesterolu, obniżają poziom cukru we krwi i pomagają zwalczać przewlekłe stany zapalne, które z czasem uszkadzają tętnice. Można powiedzieć, że napar z liści oliwki działa jak cichy czyściciel układu krążenia. Łagodnie, ale skutecznie. Badanie opublikowane w czasopiśmie Phytomedicine Journal objęło osoby z łagodnym i umiarkowanym nadciśnieniem i wykazało, że ekstrakt z liści oliwki miał porównywalne działanie do leków pierwszego rzutu, z tą różnicą, że nie powodował silnych skutków ubocznych. To przyciągnęło uwagę kardiologów, którzy zaczęli polecać liście oliwki jako bezpieczne uzupełnienie tradycyjnego leczenia. Napar przygotowuje się z suszonych liści oliwki, które można kupić w dobrych sklepach zielarskich. Wystarczy zagotować pół litra wody, wyłączyć ogień i dodać jedną łyżkę stołową liści, po czym przykryć i parzyć przez około piętnaście minut. Smak jest delikatny, lekko gorzkawy. Można go złagodzić miętą lub skórką pomarańczową. Nie trzeba dodawać cukru, bardziej szkodzi niż pomaga. Najlepiej pić dwie filiżanki dziennie, jedną rano, drugą po południu. Kluczowa jest regularność, ponieważ efekty kumulują się z czasem. Organizm potrzebuje chwili, by się dostosować, szczególnie gdy naczynia krwionośne są już sztywne lub przeciążone przez lata źle kontrolowanego nadciśnienia. Przy regularnym stosowaniu wiele osób obserwuje stabilizację ciśnienia, większą energię i lepszy sen. Jedną z głównych zalet liści oliwki jest to, że są dobrze tolerowane przez osoby stosujące leki na nadciśnienie. Mimo to konsultacja z lekarzem jest konieczna.
ponieważ w niektórych przypadkach może dojść do zbyt mocnego działania i spadków ciśnienia. Fachowe prowadzenie leczenia to różnica między korzyścią a ryzykiem. Osoby z chorobami nerek, przyjmujące leki przeciwzakrzepowe lub insulinozależne, powinny również skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem stosowania herbaty. Oleuropeina może wpływać na działanie tych leków, szczególnie przy dużych dawkach lub długotrwałym stosowaniu. Tu również obowiązuje zasada ostrożność i świadomość. Relacje pacjentów, którzy włączyli napar z liści oliwki do codziennej rutyny, są bardzo pozytywne. Wiele osób mówi, że czuje się lżej, ma mniej obrzęków i coraz rzadziej doświadcza bólów głowy. Inni zauważają poprawę trawienia, mniej skoków poziomu cukru i spadek cholesterolu. Efekty są subtelne, ale zsumowane, znaczące dla jakości życia. Trzeba obalić mit, że zioło nie szkodzi. Szkodzi. Jeśli stosowane jest herbata z liści oliwki jest silna i wymaga odpowiedzialności. Nie należy mieszać jej z innymi ziołami bez wiedzy specjalisty, ani stosować nadmiernie. Tylko równowaga sprawia, że roślina staje prawdziwym sojusznikiem zdrowia. Liście oliwki są również bogate w przeciwutleniacze, które chronią komórki przed przedwczesnym starzeniem. Dzięki temu wspierają nie tylko serce, ale też mózg, skórę, a nawet oczy. Organizm odżywiony, mniej zapalny, lepiej radzi sobie z upływem czasu i szybciej reaguje na leczenie chorób przewlekłych. Praktyczna wskazówka. Unikaj picia tej herbaty wieczorem, jeśli masz wrażliwy układ pokarmowy. Może ona przyspieszyć perystaltykę jelit u niektórych osób. Najlepiej przygotować świeżą filiżankę rano i drugą po południu, zawsze po lekkim posiłku, z owocami, naturalnym jogurtem lub orzechami, takimi jak włoskie czy nerkowe. Napar z liści oliwki wspiera też zdrowie wątroby, narządu, który odpowiada za regulację ciśnienia i metabolizm tłuszczów. Dbanie o wątrobę to dbanie o cały organizm. Dlatego ta herbata nie działa tylko objawowo. Działa u źródła, tam gdzie problem się zaczyna, często niezauważalnie. Numer dwa. Herbata z melisy. Każdy, kto kiedykolwiek poczuł nagłe kołatanie serca bez wyraźnego powodu albo obudził się w nocy z uczuciem duszności i napięcia w klatce piersiowej, wie, jak bardzo stres wpływa na cały organizm. A dla osób z nadciśnieniem takie przewlekłe napięcie jest szczególnie niebezpieczne. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją naturalne sposoby na uspokojenie układu nerwowego, a jednym z najskuteczniejszych jest napar z melisy. Znana ze swojego łagodnego aromatu i działania uspokajającego, melisa to coś więcej niż herbata na sen.
Zawiera związki takie jak cytral i geraniol, które działają bezpośrednio na ośrodkowy układ nerwowy, pomagając redukować lęk, stabilizować nastrój i rozluźniać mięśnie. Gdy ciało się rozluźnia, naczynia krwionośne również i wtedy ciśnienie krwi ma szansę naturalnie się obniżyć. Większość ludzi kojarzy nadciśnienie jedynie z solą i dietą, zapominając, że stres emocjonalny to jeden z głównych wyzwalaczy kryzysów nadciśnieniowych. Rodzinne konflikty, kłopoty finansowe czy nawet źle przespana noc mogą podnieść ciśnienie do niebezpiecznych poziomów. I właśnie tutaj melisa staje się cennym wsparciem. W przeciwieństwie do syntetycznych środków uspokajających, które często powodują nadmierną senność, uzależnienie czy problemy żołądkowe, melisa wprowadza organizm w stan naturalnego spokoju. To idealne rozwiązanie dla osób, które chcą odpocząć, nie tracąc przy tym jasności umysłu, i dla tych, którzy chcą zadbać o serce bez sięgania po silne leki. Przygotowanie herbaty jest proste i tanie. Wystarczy podgrzać filiżankę wody prawie do wrzenia, wyłączyć ogień, dodać jedną łyżkę suszonej melisy lub trzy do czterech świeżych liści, przykryć i zaparzać przez dziesięć minut. Smak jest łagodny i lekko słodkawy, więc nie trzeba go niczym dosładzać. Można pić na ciepło lub na zimno, według własnych upodobań. Najlepszy czas na wypicie tej herbaty to wczesny wieczór, szczególnie po stresującym dniu. Pomaga wyciszyć organizm, poprawić jakość snu i obniżyć wieczorne skoki ciśnienia. Wiele osób zauważa, że po wprowadzeniu tego nawyku zasypiają szybciej, budzą się rzadziej i czują się bardziej wypoczęte o poranku. Sen to jeden z filarów zdrowia serca. Niewyspanie lub zbyt krótki sen zwiększają produkcję hormonów takich jak kortyzol i adrenalina, a one podnoszą ciśnienie i wywołują stan zapalny w organizmie. Melisa, poprawiając jakość odpoczynku, pośrednio zapobiega zawałom, udarom i arytmiom, szczególnie u osób, które już mają nadciśnienie lub problemy ze snem. Poza działaniem uspokajającym, melisa wspomaga również trawienie. Często to właśnie uczucie ciężkości w żołądku lub nagromadzone gazy powodują dyskomfort i przyspieszenie tętna. Melisa, łagodząc dolegliwości trawienne, zmniejsza też uczucie ucisku w klatce piersiowej, co sprzyja ustabilizowaniu ciśnienia i poprawie samopoczucia. Warto jednak pamiętać, że nawet zioła wymagają odpowiedzialnego stosowania. Osoby przyjmujące leki przeciwlękowe, antydepresyjne lub regularnie stosujące środki uspokajające powinny skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem melisy do codziennej rutyny.
W niektórych przypadkach może dojść do nakładania się efektów. Kolejna ważna uwaga. Nie należy mieszać melisy z innymi naparami uspokajającymi, takimi jak kozłek lekarski czy passiflora, bez konsultacji. Zbyt silne działanie może prowadzić do nadmiernej senności, spadku ciśnienia i braku energii w ciągu dnia. Najlepiej zacząć od małych dawek i obserwować reakcję organizmu z uważnością i umiarem. Dla osób zmagających się z tysiąc dziewięćset lękami lub napięciem emocjonalnym herbata z melisy może być prawdziwym wsparciem. Rytuał troski przed snem, chwila ciszy, wewnętrznego zatrzymania. To ma ogromną wartość, szczególnie dla tych, którzy całe życie troszczyli się o innych, a teraz muszą nauczyć się dbać o siebie z tą samą czułością. Pacjenci, którzy doświadczają żałoby, samotności lub troski o zdrowie dzieci i wnuków, również mogą wiele zyskać dzięki tej herbacie. Pomaga uspokoić nieustannie pracujący umysł, ukoić ściśnięte serce. A ten emocjonalny efekt, choć pozornie subtelny, ma bezpośredni wpływ na ciśnienie krwi, które reaguje na to, jak żyjemy i co czujemy. Stosowana mądrze, herbata z melisy może stać się cichym sprzymierzeńcem, który wieczorem przygotowuje ciało do odpoczynku i uczy, jak zwolnić bez uciekania się do. Takie drobne gesty potrafią zmienić nie tylko zdrowie, ale i sposób, w jaki przeżywamy starość, lęki i codzienne wyzwania. Numer jeden. Herbata zielona. Wśród najbardziej omawianych naparów ostatnich lat herbata zielona wyróżnia się swoją mocą. Bogata w przeciwutleniacze, zwłaszcza katechiny, działa bezpośrednio na poprawę krążenia, ochronę naczyń krwionośnych i regulację ciśnienia krwi. Ale właśnie dlatego, że jest tak silna, wymaga ostrożności i umiaru, zwłaszcza u osób będących w trakcie leczenia farmakologicznego. Katechiny zawarte w zielonej herbacie poprawiają funkcjonowanie śródbłonka, czyli wewnętrznej wyściółki naczyń krwionośnych. Kiedy ten śródbłonek jest stanem zapalnym lub uszkodzony, krew ma trudność z przepływem, co prowadzi do wzrostu ciśnienia. Zielona herbata pomaga przywrócić równowagę, ułatwiając pracę serca i wspierając bardziej wydajne krążenie. Ale to nie wszystko. Zielona herbata ma też łagodne działanie moczopędne. Obniża poziom złego cholesterolu i poprawia wrażliwość na insulinę, co jest szczególnie istotne dla osób z nadciśnieniem, które jednocześnie walczą z poziomem cukru we krwi. Innymi słowy, wspiera serce na wielu płaszczyznach, co czyni ją wartościowym wsparciem, o ile stosowana jest rozsądnie. Z powodu zawartości kofeiny zielona herbata nie jest jednak odpowiednia dla każdego. Osoby wrażliwe na substancje pobudzające, cierpiące na arytmię, stany lękowe czy bezsenność powinny zachować szczególną ostrożność. W nadmiarze może przyspieszyć tętno, wywołać niepokój i zaburzyć sen, a sen jest kluczowy dla utrzymania prawidłowego ciśnienia. Bezpieczna dawka to zazwyczaj do dwóch filiżanek dziennie, najlepiej rano i we wczesnych godzinach popołudniowych. Unikaj picia po godzinie siedemnastej, aby nie zaburzyć snu. Przygotowanie jest proste. Podgrzej wodę do momentu tuż przed wrzeniem, dodaj jedną łyżeczkę liści zielonej herbaty, przykryj i zaparzaj od trzech do pięciu minut. Smak jest intensywny, ale można go złagodzić kilkoma kroplami soku z cytryny. Unikaj słodzenia. Cukier nie tylko osłabia działanie herbaty, ale też jest ukrytym wrogiem ciśnienia i zdrowia serca. Jeśli smak wydaje się zbyt mocny, możesz dodać liście mięty lub trawy cytrynowej. Łagodzą one aromat i tworzą przyjemną równowagę, nie wpływając negatywnie na działanie naparu. Wiele osób, które zaczęły pić zieloną herbatę, zauważa nie tylko bardziej stabilne ciśnienie, ale też więcej energii, mniej obrzęków i lepszą koncentrację. Dzieje się tak, ponieważ działa również na metabolizm, przyspieszając wewnętrzne procesy, które z wiekiem zwalniają. Ale pamiętaj, ta energia jest korzystna tylko wtedy, gdy herbata spożywana jest z umiarem. Częstym błędem jest przekonanie, że im więcej, tym lepiej. W przypadku zielonej herbaty nadmiar może obciążyć wątrobę, zaburzyć sen i wywołać kołatanie serca. Dlatego nie rób kilku litrów dziennie i nie pij jej bez umiaru. Kluczem jest regularność, dyscyplina i szacunek dla własnego ciała. Nie należy również łączyć zielonej herbaty z innymi naparami pobudzającymi, takimi jak mate czy guarana. Połączenie tych substancji może wywołać odwrotny efekt, szczególnie u osób wrażliwych lub z historią nadciśnienia i przyspieszonego tętna. W tym przypadku mniej znaczy więcej. Osoby stosujące leki przeciwzakrzepowe, beta-blokery lub leki na tarczycę powinny skonsultować się z lekarzem przed regularnym spożyciem zielonej herbaty. Niektóre jej składniki mogą wpływać na wchłanianie leków i zmieniać ich działanie. Przy dobrej konsultacji można dostosować harmonogram i korzystać z zalet naparu bezpiecznie. Zielona herbata powinna być wprowadzana stopniowo. Zacznij od połowy filiżanki dziennie i obserwuj reakcję organizmu. Jeśli wszystko przebiega dobrze, można zwiększyć do jednej lub dwóch filiżanek. Pamiętaj, każdy organizm reaguje inaczej. To, co działa u jednego, może nie zadziałać u drugiego. I to nie porażka. To mądrość twojego ciała, którą trzeba szanować. Prawidłowo stosowana zielona herbata może być świetnym sprzymierzeńcem w profilaktyce chorób układu krążenia. Wzmacnia organizm od środka, oczyszcza krew, chroni naczynia i wspiera pracę mózgu. To prezent od natury, który ujawnia swoją moc, gdy wprowadzimy go do życia z rozwagą i wsparciem medycznym. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Znajdziesz tu wyjątkowe treści na temat ciśnienia krwi, diety, zdrowia serca i profilaktyki chorób. Wszystko przygotowane z myślą o tych, którzy chcą żyć dłużej i lepiej. A jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, koniecznie sprawdź naszą playlistę o ciśnieniu tętniczym.
Znajdziesz tam praktyczne porady, proste wyjaśnienia i wskazówki, które mogą realnie pomóc w codziennym życiu. I pamiętaj, ten materiał ma charakter edukacyjny i informacyjny. Nie zastępuje konsultacji z lekarzem. Wykorzystaj tę wiedzę, by rozmawiać świadomie ze swoim lekarzem i podejmować lepsze decyzje.